Nowym niebem. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Siądźmy. Wczoraj bardzo dużo mówiliśmy o grzechu. Takie nieprzyjemne rzeczy, tak patrzeć w siebie i widzieć jakieś takie swoje słabostki. Ale mówiliśmy to po to, aby nazwać to, co po prostu zabiera z nas życie, to, co nas męczy, te miejsca, przez które właśnie ucieka z nas radość. Żeby zobaczyć, że odpowiedzieć sobie na pytanie, czy jestem szczęśliwy, czy nie. I zobaczyć, gdzie mi to szczęście ucieka. I być może wielu z nas zobaczyło, przygotowując się też do sakramentu spowiedzi, takie miejsca, gdzie nie robię tego, Pan Bóg to oczekuje i to powinno być i nie robię tego. I możemy też zobaczyć konsekwencje naszych grzechów. I czasami to nas może przerażać. Dzisiaj chcemy zadać sobie pytanie, czy to już wszystko, czy już tak beznadziejnie musi być, czy jest jeszcze jakaś nadzieja. I właśnie ta dobra nowina na dzisiaj to jest właśnie to, że jest nadzieja. Że z każdego zła, z każdej trudności, nawet jeżeli to jest z mojej winy, Pan Bóg może wyprowadzić jeszcze większe dobro. To jest coś absolutnie fenomenalnego w chrześcijaństwie, że nigdy nie można powiedzieć, że jest już beznadziejnie. I chociaż to czasami traktujemy jako slogan, że oj tam niby to Pan Bóg zbawia, czy tam pomoże, ale naprawdę tak jest. To warto sobie tak zapamiętać, tak bardzo mocno wbić głęboko w serce, że choćbyśmy nawet zawalili, choćby świat nam się walił, to jak coś złożę w ręce Pana Boga tę moją trudność, nawet jeżeli ja zawaliłem, to Pan Bóg może to tak przemienić, że obróci się z tego jeszcze większe dobro. Nawet z ludzkich pomyłek Pan Bóg może wyprowadzać dobro. Może wam taką historię opowiem na początek. Młodzież niech posłucha, bo wy tak tych czasów już nie pamiętacie, kiedy to telefony komórkowe takie były, że tam trzeba było wpisywać jeszcze różne rzeczy. Ale dawno, dawno temu, gdy telefony wchodziły, pamiętam taka zabawna historia. Mój znajomy, który jest takim wierzącym człowiekiem we wspólnocie, i jego kolega gdzieś tam wlazł w takie różne jakieś medytacje wschodnie i tak dalej. I aż musiał pójść do egzorcysty, żeby wyrzucić z niego te różne złe duchy. I ten właśnie mój znajomy, kiedy się dowiedział, że ten poszedł do egzorcysty i że się wszystko udało, wysłał mu takiego SMS-a o takiej mniej więcej treści.
Gratuluję ci, że już nie jesteś w mocy złego ducha. Cieszę się wszystkim i tam trzymaj się z Panem Bogiem. Ale ponieważ to były jeszcze te stare numery telefonów, to gdzieś tam wysłał tego SMS-a do zupełnie innej osoby. Później zobaczył, że to wysłał źle, więc wysłał jeszcze do tej właściwej osoby i w ogóle o tym zapomniał. I słuchajcie, minęło parę miesięcy i ten mój znajomy słucha sobie Radia Maryja. A tam jest taka audycja, która się nazywa Rozmowy Niedokończone. I dzwoni jakiś człowiek i mówi: szczęść Boże, chciałbym się podzielić świadectwem swojego nawrócenia. Otóż kiedyś siedzę sobie w pracy i tak ni stąd, ni zowąd dostaję nagle SMS-a. Gratuluję ci, że nie jesteś już w mocy złego ducha. I coś tam, coś tam. Zacząłem to czytać i mówię, a jakiś tam ktoś się pewnie pomylił. Ale ta myśl, w czyjej jestem mocy, dobrego ducha czy złego ducha, tak we mnie siedziała, tak we mnie pracowała, że po prostu stwierdziłem, że ja chyba rzeczywiście się pogubiłem, bo jestem smutny, bo jestem pusty i chyba coś jest rzeczywiście ze mną nie tak i się nawróciłem. I dziękuję tej osobie, przez którą Pan Bóg się posłużył, żeby ta dobra nowina mogła do mnie trafić. Wiecie, to tylko Pan Bóg może takie rzeczy robić, w taki sposób walczyć o człowieka, w taki sposób szukać każdego z nas, że może się posługiwać nawet trudnościami i nawet grzechami. Tak w cudzysłowie, właśnie czyimiś rzeczami, że te rzeczy złożone w ręce Pana Boga tak mogą działać. I spróbujmy dzisiaj właśnie zastanowić się nad takim biblijnym słowem, które niby rozumiemy, ale chyba mamy jednak z tym dużo problemów, które właśnie mówi o tym, jak Pan Bóg chce ratować, jak Pan Bóg szuka, jak Pan Bóg tęskni za każdym z nas. To słowo nazywa się zbawienie. Gdy słyszymy to słowo, to pierwsza myśl to jest taka, aha, to zbawienie to chyba chodzi o to, że tam gdzieś tam kiedyś po śmierci ludzie może będą zbawieni, tak? Oczywiście też to się zawiera w tym słowie i dlatego dzisiaj pójdziemy na cmentarz, będziemy modlili się o wieczne zbawienie dla naszych zmarłych. Ale to, co dzisiaj bardzo mocno chcę nam uświadomić, to to, że zbawienie to jest taka misja Pana Boga w naszym życiu, tu i teraz. To nie chodzi tylko o grzechy, ale o wszystko, że Bóg naprawdę chce cię ratować. I zbawienie ma takie dwa znaczenia. Pierwsze znaczenie to jest takie, że właśnie na przykład ratuje się kogoś z jakiejś trudnej sytuacji. Czyli na przykład gdybyśmy sobie pojechali na jezioro i ktoś tam by zaczął tonąć na środku jeziora, no to wtedy się krzyczy, mówi ratunku, pomocy. I jakiś tam ratownik podpływa i wtedy takiej osobie można powiedzieć: dziękuję ci, uratowałeś moje życie, jesteś moim zbawicielem, jesteś moim zbawieniem.
I to jest właśnie pierwsza rzecz, którą z nami robi Jezus. Drodzy, pamiętajmy, że zapłatą za grzech jest śmierć. Za każdy grzech. Tak mówi prawo, o którym dzisiaj tutaj słyszymy w Słowie Bożym. A więc można to sobie tak wyobrazić, taki przykład dla młodzieży. Kiedy grzeszę, to tak jakby robię zakupy w hipermarkecie diabła. Idę sobie i tu biorę sobie to z półeczki, tamto z półeczki i myślę sobie, że to jest fajne. Ale później jakoś tak, no trzeba wyjść z tego sklepu w pewnym momencie, więc idzie się na kasę, tam siedzi diabeł i mówi, no to teraz płacimy. A jak to? To nie było za darmo? No nie było. No to jaka cena? No twoja śmierć. O jak to? Ja nie wiedziałem. No nie, ty jeden. I przychodzi Jezus i mówi, ja za niego zapłacę. Ja wezmę tę cenę za siebie. Więc to jest zbawienie. Na tym polega misja Jezusa, że On przychodzi do nas i każdy grzech właśnie sprawia, tak, to jest taka przepaść między Bogiem a człowiekiem, że przez grzech nie mogę doświadczać Bożej bliskości i szczęścia. Nie mogę, choćbym nie wiadomo jak próbował zapchać tę dziurę w moim sercu różnymi rzeczami, muzyką, TikTokami i tak dalej. Nie zapcham tej dziury w moim sercu. To tylko przez chwilkę. Jedynym, który to może naprawić, te relacje, jest Jezus. Ale ceną jest za to właśnie Jego śmierć. Ale zbawienie ma też drugi taki wymiar, drugie znaczenie, o którym mało kto wie, że Jezus chce nas zbawiać, czyli prowadzić do pełni życia. Naprawdę do pełni, do szczęśliwego, pięknego życia. I człowiek, który żyje blisko Jezusa, naprawdę doświadcza radości, doświadcza szczęścia. Różne trudne sytuacje są wokół ciebie, a ty masz w sercu pokój, bo wiesz, że Pan Bóg jest z tobą. Mnie na przykład bardzo mocno przez ten czas epidemii przeprowadziło właśnie takie słowo z listu do Rzymian 8:28, że Pan Bóg we wszystkim współdziała dla ich dobra z tymi, którzy Go miłują. A więc, kiedy jestem blisko Pana Boga, każda sytuacja będzie działała na moją korzyść. Czy zdrowie, czy choroba, czy epidemia, czy nie epidemia, czy tam piątka z matematyki, czy tam coś tam. Jeżeli jestem z Panem Bogiem, wszystko będzie służyło mojemu dobru. I to jest coś niesamowitego, że w każdej sytuacji ja mogę być szczęśliwy. Rzuci cię dziewczyna, też możesz być szczęśliwy i to też Pan Bóg jakoś coś przez to chce mówić. To jest właśnie to doświadczanie zbawienia, nie tylko tego negatywnego, ale właśnie, że mam w sercu pokój i radość.
Spróbujmy takich parę rzeczy związanych z tym zbawieniem zrozumieć, jak to działa, o co tutaj chodzi. Więc pierwsza rzecz to jest taka, że tylko Jezus jest jedynym Zbawicielem. Nie ma innego, nie tam żaden Budda, nie tam nikt inny, tylko Jezus. On ma tę moc, żeby nas zbawić. To zbawienie jest też za darmo. A więc co trzeba zrobić, kiedy na przykład coś mi się zawali w życiu? Co mam zrobić, żeby Pan Jezus mi w tym pomógł? Wiele osób myśli sobie tak, że no czymś Pana Boga trzeba przekupić, nie? Bo to tak z pustymi rękami, tak iść i prosić i po raz kolejny, i po raz kolejny, no jakoś trzeba z Panem Bogiem pohandlować, prawda? Bo to tak nie może być, że to tak za darmo. Jak coś jest za darmo, to nam się to wydaje, że to jest albo takie słabe, zepsute, albo ten gość coś ode mnie chce. Gdyby tutaj w Hrubieszowie na ulicy przed kościołem ktoś tam rozdawał iPhony za darmo, 12 Pro, to mielibyśmy wątpliwości młodzieży, nie? Coś tu kombinuje ten człowiek, coś on tutaj chce ode mnie, albo one zepsute, albo coś jest nie tak. Tymczasem Słowo Boże nam mówi bardzo mocno, że łaską jesteśmy zbawieni za darmo, nie przez uczynki, nic nie musisz Panu Bogu płacić za to, tylko wyciągasz ręce, wołasz Jezusa i czekasz, aż Jezus zinterweniuje, aż Jezus coś zrobi w swoim życiu. I paradoksalnie właśnie tak sobie myślę, że Pan Bóg dzisiaj bardzo mocno się posługuje różnymi trudnymi sytuacjami, żeby nam pokazać, że jest Bogiem żywym. Kiedyś rozmawiałem z takim księdzem gdzieś tam z diecezji siedleckiej, który pracuje z młodzieżą i mówi, jak to dzisiaj trudno młodym ludziom mówić o Jezusie. Zaprosi się kogoś, nawet kogoś, kto modli się do tego stopnia, że jakieś tam cuda można zobaczyć, to młodzi ludzie zazwyczaj posłuchają, no fajnie, on nawet ktoś był uzdrowiony, fajnie, ale to tam nie interesuje mnie to. Jak się kogoś zaprosi, kto będzie straszył diabłem, tam diabeł to nic, nie? Ale się okazuje, że jedynym jeszcze językiem, który może do nas przemawiać, kiedy serce jest zamknięte, to jest doświadczenie cierpienia, doświadczenie jakiegoś kryzysu. I właśnie takie okazje bardzo często w Bożej mądrości Pan Bóg zezwala na to, aby wtedy, kiedy coś mnie przytłoczy, żebym wtedy wyciągnął ręce i wołał: Jezu, tylko Ty mi zostałeś.
We wszystkich straciłem nadzieję, ten mnie zostawił, ta mnie zdradziła, pieniądze się skończyły. Zostaje mi tylko wyciągnąć ręce, jak ta zabłąkana owieczka, która była poraniona, i wołasz: Jezu, ratuj. I bardzo często to jest niesamowicie mocne doświadczenie tego, że Bóg przychodzi z pomocą. I Bóg tak potrafi naprawiać nasze trudne sytuacje, że słuchajcie, głowa mała. My bardzo często, nie wiem, coś tam się zawali, to nawet jeżeli prosimy, właśnie warto się zastanowić, jak my prosimy Jezusa o pomoc. Ja się łapię często na tym, że nawet jeżeli mam jakiś problem, to idę do Pana Jezusa na modlitwę i mówię: Panie Jezu, proszę Cię, napraw to, ale w sumie dobrze byłoby, żebyś to zrobił tak, bo to byłoby tak. I bardziej się łapię na tym, że ja rozmawiam sam ze sobą i tak sobie niby tu mówię Panu Bogu, ale tak naprawdę to sobie opowiadam, jak byłoby fajnie, gdybym to tak ja chciał, a Ty, Panie Boże, tylko potwierdź. Dobrą rzeczą praktyczną, to już Wam zdradzę, z jakoś tam ze swojego doświadczenia, jest to, aby Panu Bogu przedstawiać bardziej problemy, a nie rozwiązania. I zostawić rozwiązania Panu Bogu. No, naprawdę, Panu Bogu mówi się tylko problem i się czeka. I nic nie trzeba płacić. Zobaczcie na Łotra. To chyba ulubiony patron księdza Witka, bo on w więzieniu pracuje. Tak, jest taki gość, dobry Łotr. Wisiał na krzyżu. Tak naprawdę przegrał życie. Co mógł zrobić? Jedyne, co mu zostało, to tylko właśnie powiedział to jedno zdanie. Jezu, wspomnij na mnie, gdy wejdziesz do Królestwa Niebieskiego. Czyli zrobił dwie rzeczy. Wyznał wiarę w Jezusa, kim On jest, jakby w tym zdaniu, i po drugie, Panie Jezu, no, zrób coś. Czyli Boże, wierzę, że Ty coś możesz ze mną zrobić i proszę Cię, zrób to. I okazuje się, że pierwszy święty Kościoła. Nikt się nie spodziewał, że taki człowiek zostanie tak podniesiony. Więc kiedy przynosisz Panu Jezusowi problemy, Pan Bóg tak cię zaskoczy, w jaki sposób rozwiąże te trudne sytuacje, że głowa mała. Powiem wam taki może jeden przykład, bardzo błahy i głupi. Otóż mam takich paru znajomych, którzy są fajnymi ludźmi, ale jak się tam spotykaliśmy, to często się z tego tworzyła taka grupka, taka obgadowania, taka plotkarska. Mieliśmy też taką grupę na Messengerze i tak naprawdę bardzo mnie męczyło bycie jakby ten, bo tam jeden coś tam powie, drugi coś tam się przyłączy i tak czasami głupio jakoś tak nic nie robić. I tak się modliłem: Panie Boże, weź coś z tym zrób, nie? Tak męczę się po prostu z tym, tak nie chcę tutaj, to są fajni ludzie, nie chcę z nimi stracić kontaktu, ale weź coś zrób, żebym nie musiał tak cały czas słuchać tych różnych toksyn, którymi mnie nasączają.
Wiecie, co się okazało po takich paru dniach modlitwy? Jeden się pokłócił z drugim. <laughs> Grupka się rozeszła, sama tak naturalnie rozwiązała. Myślę sobie, Panie Boże, jaki Ty jesteś. W życiu bym nie pomyślał, że to tak może się rozwiązać. I po prostu Pana wzywałem, On mnie wysłuchał i to tak działa. Kolejna rzecz to Pan Bóg jest, jako nasz Zbawiciel, jest naprawdę mocniejszy od każdego zła. Każdego. Czy gdy się modlimy do Pana Jezusa, to czy naprawdę wierzymy, że On jest większy od tego, co przeżywasz, od choroby, od cierpienia, od różnych rzeczy? Wiecie, jak wygląda modlitwa pesymisty? Panie Boże, proszę Cię, weź mnie wysłuchaj, ale pewnie i tak tego nie zrobisz. Czy tak się czasami nie modlimy, że tak delikatnie, żeby tam nie przesadzić z tymi moimi prośbami, bo to może zbyt dużo, bo może są jakieś limity w tym niebie, że tak tylko troszkę, tak grzecznie się pomodlę. Warto być dzieckiem w takich relacjach z Panem Bogiem. Pan Bóg bardzo lubi, kiedy jesteśmy jak dzieci. Dziecko się nie zastanawia, czy rodziców stać na tę nową konsolę, czy nie, tylko mówi, chcę mieć to i koniec. I z Panem Jezusem, z Panem Bogiem naprawdę też tak można wołać. Tam nie ma limitów, że już na dzisiaj skończył się limit mojej dobroci dla ciebie. Nie, już więcej ci nie dam. Wiecie, co mówił Jezus do siostry Faustyny wiele razy? Mówił takie słowa. Boli mnie, boli mnie i rani mnie, kiedy ktoś prosi mało. Kiedy ktoś jakby ogranicza swoimi prośbami, swoją tą małą wyobraźnią moje serce, które jest nieskończone. Ja bardzo pragnę, abyście czerpali pełnymi garściami z serca mojego pełnego miłości. Więc to jest bardzo piękne, że Pan Bóg naprawdę może ci pomóc, może cię uratować w różnych rzeczach. I na koniec taka bardzo ważna rzecz, że to zbawienie, tak jak już mówiliśmy, ono owszem, pełnia tego zbawienia będzie po śmierci, gdy będziemy już blisko z Panem Bogiem, w takim stanie, że no nawet trudno opisać, co to będzie, bo to będzie takie uczucie takiej miłości, czegoś takiego, co po prostu przekracza kompletnie wszelkie nasze wyobrażenia. Dlatego osoby, które gdzieś tam miały doświadczenie bycia po tamtej stronie jedną nogą, mówiły, że już nic tutaj na tej ziemi już mnie nie uraduje, bo to, co tam spotkałem, to tego się nie da opisać słowami. Ale zbawienie też możemy doświadczać tu i teraz, na ziemi. Zobaczcie, kiedy apostołowie głosili dobrą nowinę, to oni zazwyczaj mówili tak. Pan Jezus umarł dla naszego zbawienia, oddał życie, zmartwychwstał, druga rzecz, i żyje w swoim Kościele.
Nam się chyba troszeczkę zagubił ten trzeci czasownik, że Jezus żyje w swoim Kościele, a więc dalej ma moc, dalej ma serce pełne miłości. Jedyne, co się zmieniło, to tylko forma bycia Jezusa. Wcześniej był w osobie Jezusa z Nazaretu jako człowiek, ale Pan Jezus myślał sobie, no co tu zrobić, żeby wszyscy ludzie wszystkich czasów mogli się mnie dotknąć, mogli mnie prosić o zbawienie, mogli, żeby, co mogę zrobić, żeby być z wszystkimi ludźmi? I wpadł na genialny pomysł, zostanę z nimi w sakramentach, w Eucharystii. Jeden z papieży, Leon Wielki, mówi, że to, co było widzialne w naszym Zbawicielu, przeszło teraz do Jego sakramentów. A więc na mszy świętej mamy żywego Jezusa. A więc jeżeli tam czytamy takie różne te sceny z Ewangelii, że jakaś tam kobieta dotknęła się Go, prawda, i doznała uzdrowienia, ktoś tam prosił Pana Jezusa o coś tam, to my to mamy wszystko na mszy świętej. Tylko dlaczego tego nie doświadczamy? Może mamy jakąś zbyt małą wiarę, albo może właśnie nie wierzymy, że to jest ten sam Jezus. Starsi może słyszeli, że dzisiaj takie dosyć popularne są tak zwane msze święte z modlitwą o uzdrowienie. Gdy po mszy świętej jakiś ksiądz modli się, jest wystawiony na świętszy sakrament. Ja sam wiele razy byłem na takich modlitwach, sam też je prowadziłem. No i rzeczywiście, ludzie są uzdrawiani po prostu. Wyrzucane złe duchy i różne inne, nawet jeśli trzeba, to i nawet spektakularne rzeczy. I tak czasami rozmawiam z niektórymi i jak myślisz, czym się różni taka msza święta od każdej innej mszy świętej? No i wiele osób nie wie, co powiedzieć. Tak naprawdę niczym się ta msza święta nie różni, tylko może tyle, że więcej księża na kazaniach mówią o tym, że Jezus żyje, że go można spotkać tu i teraz. To jest ten sam Bóg, którego można właśnie spotkać. Chciałbym zakończyć takim świadectwem, jak Pan Bóg działa, takiej mojej znajomej, która bardzo mocno doświadczyła, jak Jezus ratuje w Eucharystii, jak po prostu naprawia małżeństwa, jak robi różne niesamowite rzeczy. Otóż ta moja znajoma ma męża, który wpadł w nałóg alkoholizmu. Jakby tego było mało, to jeszcze wpadł w nałóg hazardu i tam narobił różne długi i tak dalej. A jakby tego jeszcze było mało, to jak się mówi alkoholikowi nie pij i się mu, tak się to mądrze nazywa, zaburzy komfort picia, to ta osoba bardzo często tak najeża się i atakuje, żebyś ty się ode mnie odczepił.
I ktoś taki potrafi bardzo mocno ranić. Może nie jest nawet do końca świadomy tego, że rani, ale jak się z kimś mieszka długo, to już tak się zna drugiego człowieka, że ja doskonale wiem, 10 sekund mi trzeba, bo wiem, w co uderzyć w ciebie, żeby po prostu, żebyś ty poczuł, żebyś to poczuł, nie? W co, jakie masz słabe punkty, co sprawi, żeby cię to zabolało. I ona tak miała przez wiele miesięcy, że po prostu co tylko się dało, to on ciągle tam no z takimi wręcz perfidnymi tekstami, ty to już mnie nie kochasz, gdzie ona po prostu serce wypruwa i różne takie rzeczy. No takie wręcz tortury psychiczne. Ale bardzo mocno chciała mu pomóc i modliła się cały czas: Panie Boże, ja nie chcę go znienawidzić, ja go wciąż kocham, chcę walczyć o małżeństwo. Ale w pewnym momencie już było tego tyle, że już po prostu nie dawała rady. I już tak poszła któregoś razu na mszę świętą i tak się modliła: Panie Boże, Ty widzisz, że ja chcę go kochać, ale już moje limity przebaczania i miłości już się dawno skończyły. Ja już resztką sił, po prostu resztką dobrej woli jeszcze jestem przy nim, ale tak to już po prostu dawno bym spakowała się, pojechała w Bieszczady i zostawiła go. Mam też prawo do szczęścia. Ale Panie Boże, już zrób coś, bo już moje limity miłości już tu się wyczerpały, ja już nie mam sił, po prostu nie mam sił. I mówiła, że gdy przyjęła Pana Jezusa w Komunii Świętej, doświadczyła czegoś takiego, to tak chyba można by nazwać jakieś doświadczenie mistyczne, bo jej serce Pan Bóg napełnił taką miłością, takim pokojem serca, taką dobrocią, taką świadomością, że jestem przy Tobie, że to oczywiście to już się później nie powtórzyło, ale ona wiedziała, że we mszy świętej to jest naprawdę żywy Bóg, czysta miłość. I zaczęła chodzić na mszę świętą częściej. Z tej mszy świętej miała taką właśnie miłość, że potrafiła go kochać i tą miłością skruszyła całkowicie jego serce. Od tego czasu już się dużo zmieniło, on się bardzo zmienił, nawet wręcz też jeździ i ewangelizuje. Ale właśnie to jest Jezus, ratunek, ratunek przed wszystkim. I nie ma dla Niego problemów, nie ma takich granic, nie ma takich rzeczy, które by po prostu Go przerosły. Jedyne, co mam zrobić, to jakby tylko uznać, że mam problem. To dlatego wczoraj tyle mówiliśmy o grzechu, chcieliśmy tak precyzyjnie to wszystko <clears throat> ponazywać, żeby stwierdzić: Panie Boże, tak, cierpię, grzeszę, wyciągam ręce.
Jedynymi ludźmi, którzy za czasów Jezusa nie przyjęli zbawienia, to byli faryzeusze, którzy uważali, jestem super, nic mi więcej nie trzeba od Boga. Przestrzegam przykazań, tam pójdę do kościoła, pomodlę się. Oni nie doświadczyli zbawienia. Doświadczyli wszyscy, którzy byli grzeszni, właśnie prostytutki i tak dalej. Dlatego Pan Jezus powiedział, że nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Jeśli się w jakiś sposób dzisiaj źle masz, to za chwilkę przyjdzie do ciebie Jezus. Przyjdzie w Komunii Świętej. Będziesz mógł Mu powiedzieć o tym, co cię boli, w czym dzisiaj potrzebujesz zbawienia, co dzisiaj jest twoją ciemnością. I jeśli będziesz miał wiarę i wyciągniesz ręce po zbawienie, to Jezus przyjdzie. Zrobi to, co trzeba. Może nie od razu zobaczysz skutki tego zbawienia. O tym jutro troszkę więcej powiem, o tym czasie czekania na Bożą interwencję, jak to przetrwać. Ale Jezus przyjdzie, bo wysłuchuje każdej prośby, bo jest Zbawicielem, moim Zbawicielem. Amen.